Pierwszy raz od długiego czasu postanowiłem skończyć FUT Champions na streamie. Właściwie kończyłem FUT Champions pierwszy raz od trzech tygodni i tak szczerze to cieszę się, że trzy tygodnie w to nie grałem. <laughs> Ale zapraszam do oglądania, było dużo emocji, a FUT Champions kończyliśmy brazylijskim składem i kupiłem Pele dziewięćdziesiąt dziewięć. Ronaldinho na skrzydełku, Ronaldo na napadzie, Rafinha kupiony, Pele kupiony. Ja tu widzę potencjał. U, jaki ognisty ten Ronaldo. Dobra, mój cel to dziesięć zwycięstw, teraz gramy sobie pięknym brazylijskim składem, ale boję się, że ten mecz może się skończyć moim rage quitem, patrząc na intensywność rywala w ciągu pierwszych kilku sekund. A może Pele? W debiucie jeden zero! Kopiuj wklej, Pele! Nie wierzę, czemu Finezja się włączyła przy główce? Akurat teraz chciałem, by z nogi uderzył. A Ronaldo strzela na jeden do jednego w tym momencie, niestety Alisson bez reakcji. No przecież to musi być bramka, Ronaldo Nazario dwa do jednego. Jak kończę z F C dwadzieścia pięć, aż będę miał skład dziewięćdziesiąt dziewięć tutaj. To jest cel. Serio! Karny, przecież co to jest? Dobra, Pele, twój pierwszy mecz, nie rozczaruj nas. P! Moja wina. No i to będzie Ousmane Dembele, gol! trzy do dwóch. Co ty zrobiłeś? Co ty zrobiłeś, Alisson? Matko jedyna, przecież stoi twój kolega. Niestety przegrałem. Przeciwnik, Mbappe, Salah, Rafinha, no trochę zazdroszczę. Fajne nazwiska. Czyżby, czyżby gift? Langer Kaka, kojarzę nick. Kojarzę nick. Come on! <laughs> Aktorzy! dwudziestego szóstego sierpnia, życie jest piękne. Zielu? Wow, on gra jeszcze w piłkę? Pele, trochę prymitywnie chciałem to zrobić, przepraszam. Dobra, to może teraz Rafinha. Świetnie! No dawaj fałszyka. Proszę! Oj, mamy odpowiedź jeden do jednego, gdzie powinno być dwa do zera. Ej, co jest z tymi podaniami znów? Dobrze, że Bale nie trafia dziewięćdziesiąt dziewięć, ale Alisson, czy możesz podać do piłkarza, który... Dziękuję. O Jezu, porobione! dwa do jednego! No ładnie poklepał, Alisson jest beznadziejny niestety, dwa do dwóch, jakiś Dida by się tutaj przydał w bramce. Pele, dziękuję ci bardzo, Rio by to skończył. Tak po prostu się domyślam, że może będą ograniczali karty eventowe z playstylami z plusem, przez co nawet taki złoty Salah mający playstyle z plusem, czy to Van Dijk, że właśnie te ich playstyle będą sprawiały, że też ich złote karty będą trzymały cenę. Bo naprawdę się nie zdziwię, jak na przykład pierwszy, drugi event w grze to będą karty, które nie mają żadnego playstylu z plusem. Bo jednak zaskoczyło mnie to, że właśnie te ikony preorderowe, żadna z nich nie ma żadnego playstylu z plusem. Dopiero otrzymają zarówno upgrade, jak i playstyle z plusem w listopadzie. No i się poodbijało i gol! Oczywiście czterdziesta siódma minuta, rany boskie! Proszę Rafia, dobrze, piękny jesteś. I trzy do trzech, powinniśmy prowadzić na luzie tutaj. Też te podcinki mają być lepsze. Dobra, ostatnie chwile, ostatnie chwile, gdy te obsrane fałsze istnieją. Najgorsza mechani- mechanika w historii tej gry.
Super, odpowiadamy. I będzie bramka! Griezmann pięć cztery. Pele, prawa, no... Nie wierzę, że Jerzy Dudek to broni. Na szczęście Rafinha jest boski na tej prawej stronie. Dziękuję, że kazaliście mi postawić na niego. No to chyba jego hat-trick w tym meczu. Ale też mnie to wkurza, nie no dajcie strzelić tego gola od razu. Finezja Pele dziewięćdziesiąt dziewięć nie wpada. I jest to taka dobitka obrzydliwa. I z tego miejsca... Niemożliwe! <laughs> Ja myślałem, że Jerzy to tam piętką czy coś. To jest osiemdziesiąta piąta minuta, czy to będzie kolejna dogrywka? To jest straszne, że ja muszę nacisnąć L jeden, żeby on zaczął biec do przodu. Na szczęście mamy Rafinhę. Ten przy słupku! Nie ma! I co, Griezmann? Tak jest! Od kick-offa. Super. Matko jedyna! Dobra, po tym meczu mamy bonusowego pika do odebrania. Zobaczmy, gwarancja ikony lub bohatera. Zaczynamy od Zico, fajnie, wyląduje na ławce i to tyle. Drodzy widzowie, Mamardashvili, Hausen, Pele i Puszkarz, okej. Czy będę pogrywał w B F A? No obiecująco zapowiada się ten B F, ale mam nadzieję, że F C będzie na tyle dobry, że nie będę myślał o innych grach. Ale jakieś odreagowanie po FUT Champions, ja myślę, że to będzie dobra synergia. Proszę, Ronaldinho, pierwsza... Nie wytrzymam, nie wytrzymam. No to jedziemy, Cole Palmer, odpowiedź, jeden zero. Znaczy odpowiedź, on pokazuje, jak się strzela. Dobra, nie ma sensu tego grać. Denis, powodzenia w F C dwadzieścia sześć. Okej, Mbappe się nie boję, tylko trzydzieści dwa gole. Czemu tu nie ma spalonego jakiegoś? Kogo ja mam w tej defensywie, no? Ronaldinho, powtórka, w poprzednim meczu nie trafił, teraz trafia. Życzę ci dziewięciu winów, a ja ci życzę, żebyś trafił Ibrahimowicza z preordera. To prawda, Namiow, to jest jedna z najfajniejszych zmian. No szkoda, znaczy ja tylko mówię, że szkoda, że nie ma znów dwudziestu meczów, bo chciałbym dwadzieścia meczów, ale jednak to, że każdy mecz się liczy, to jest ważna zmiana. Bo bardzo bez sensu było to, że nie było nic za dwanaście zwycięstw, za czternaście. Kompletnie nie miało sensu. Ej, kapitalna piłka! Właśnie tak chciałem! Pyk, pyk, nie, nie, tak! Co ja teraz robię? Nie wiem, to była wybitna akcja, chyba Denis coś ze mną zrobił. I tak każda akcja będzie wyglądać w F C dwadzieścia sześć, bo tam stawiamy na płynność, responsywność, uczciwość. Tak będzie. O. To teraz, ładnie. Nie ma spalonego, niestety. trzy do czterech. Nie no, ale naprawdę jak się to dzieje, że tu nie ma spalonych? I nie ma też gola na szczęście. Jest Liga Mistrzów w Kazachstanie, to już oficjalne info. Liverpool na wyjeździe w Kazachstanie, w Ałmatach. Ja tam lecę. Proszę, naprawdę proszę o takie losowanie. Dla wygody nie ukrywam, chciałbym polecieć z piłkarzami Liverpoolu. Pele, proszę, sam na sam, klasycznie po...
Jak ktoś mógł stworzyć tę grę i stwierdzić, że to jest dobra animacja bronienia takiego strzału? Do przodu on wystawia ręce. Prowokacja, prowokacja. Bruno G. Bo jeszcze przypadkowo lobem uderzył, bo przyłączał piłkarza. Pele doskonale, proszę Nazario. <laughs> To jego domyślna cieszynka! Szybka odpowiedź. Messi. Kur, miałeś to obronić, Alisson! To też jego domyślna cieszynka, niestety. Brawo, mamy jeszcze czas. Rafinha! O, ta bramka pomogłaby nam zrobić comeback, niestety. Przez Rafinhę się nie udało. Pik osiemdziesiąt cztery w nagrodach dwudziestego szóstego sierpnia. Matko jedyna! pięć godzin to grałem, bo miałem sto dogrywek. Nie, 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 nie. Jest, mamy dziesięć tysięcy. Dwa piki Futties, dziewięćdziesiąt siedem plus. Potrzebujemy kart dziewięćdziesiąt dziewięć. Ach, kogoś lepszego, choć Rijkaard właściwie u nas w środku pola, myślę, że mogłoby być dla niego miejsce. Paul Scholes, no dla niego miejsca nie będzie. Nie będzie miejsca też dla Cole'a. A gdzie jest plus? Wow. Naprawdę, ja w ogóle nie żałuję, że przez ostatnie tygodnie nie grałem w FUT Champions, bo tutaj no dobra, no dziewięć zwycięstw to nie jest wybitny bilans, ale chodzi po prostu o to, że to jakie paczki dostajemy, jakie piki mamy... Zico. To, to jest etap, gdzie się nie opłaca grać w grę. <laughs> Czemu piki osiemdziesiąt cztery plus jeszcze tutaj funkcjonują w nagrodach? Ja w pięć minut w S B C jestem w stanie stworzyć lepsze paczki, piki, niż to, co dostajemy z tych nagród. Marchisio! I Thuram. Dobra, to jest potężna paczka Futties i tu myślę, że już coś fajnego będzie. Wyższa ocena, dziewięćdziesiąt siedem zostaje przebite przez dziewięćdziesiąt siedem. Ależ piękna paczka, Diego Forlan. Czy to koniec? Szukamy jakiegokolwiek bonusu. W sekundę lepszy pik niż za rangę, ale same złoto. Dobra, trzy paczki wystarczą. Na razie nie. O, dawaj, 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 to, co to jest? O, mamy kartę Futties, ale chcę jeszcze jedną. No to widz powiedział, że trafił tutaj Salaha. Liczę, że też go trafię, ale chyba mnie oszukał. Ładnie kolorowo, Olise, który mnie chyba zniszczył, Caroline, ale jeszcze to nie to. No i kończymy to Sadio Mane i Luisem Suarezem. I jeszcze Isak, ależ piękne liverpoolowe akcenty. Tak tej grze pokazuję, bo już mam dość. Podsumowując te mecze, które zagrałem tą drużyną, nie ma co podsumowywać. Już, już chyba podziękuję z tymi challenge'ami i będę grał moim przepotężnym składem dziewięćdziesiąt dziewięć. Oczywiście Pele zaraz sprzedam. Tym się grało zdecydowanie lepiej, niestety. Teraz czysto teoretycznie, jako że skończyłem FUT Champions według zasad serii, to mogę sobie odblokować taką Williams na przykład. I wtedy mielibyśmy przepotężny tutaj kobiecy środek pola. I zostaje nam jeszcze bramkarz, Alex Scott w S B C i ktoś za Wirca. Oby dali tego bramkarza, bo coś czuję, że będą problemy. Dobra, dzięki za oglądanie. Mogę lepiej wykminić trochę z tym składem, bo tam Ginolę mogę sobie odblokować na lewą stronę, więc ogarniemy to sobie w kolejnym odcinku i tak naprawdę serio. My naprawdę jesteśmy blisko końca. Do zobaczenia pojutrze w karierce. Trzymajcie się. Cześć!